Europa, rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy. Ludzie marzą o lotach w kosmos, a w Brukseli zamykają czarnoskóre dzieci za ogrodzeniem. I nazywają to rodzinną atrakcją. Jesteśmy na wystawie światowej, tuż obok lśniącego Atomium, symbolu postępu. Zbudowano sztuczną wioskę kongijską. Wyglądała jak wybieg, a w środku prawdziwi ludzie. Przywiezieni z Afryki. Stoisz, patrzysz na nich, jak byli częścią dekoracji. Jakby nie czuli. Historyczne dane mówią o pięciuset dziewięćdziesięciu ośmiu osobach, które w klatkach miały pokazać życie rdzennych mieszkańców Konga. Tłumy eleganckich Europejczyków przychodzą do płotu, gapią się, rzucają banany, orzeszki, wyciągają ręce, żeby ich dotknąć, udają małpy, robią zdjęcia, żeby wrócić do domu i powiedzieć: widziałem tych dzikusów. Traktują ich dosłownie jak zwierzęta w zoo. I to nie jest dziewiętnasty wiek, to czasy telewizji, atomu, rock'n'rolla, to był ostatni ludzki pokaz w Europie, w pełnym świetle dnia. Wiedziałeś o tym? Subskrybuj po więcej historii.